It had to be walking this way. You see it? Dixon, it comes at me. You watch where you shoot that thing, okay?
Okej. Witam was bardzo serdecznie. To jest Playhouse, jesteśmy na zewnątrz, ale jesteśmy w Playhouse'ie, moi drodzy. Nioch, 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 nic nie możecie zrobić. No dobra, możecie, ale lepiej tego nie róbcie. Otóż to, moi pan, państwo i panowie, Walking Dead Survival Instinct. Instinct, Instincts. W każdym razie yy, samo Walking Dead.
I think I see some blood. Is their blood always this black?
Tak, tak. Yy, tak, w każdym razie jest to yy, dziwnie jakoś tak. W każdym razie Walking Dead. Niestety komiksu nie miałam e, w ręku <laughs> nawet, nie miałam takiej przyjemności. Ani okazji.
There's Buck up ahead. He's signaling. Cut through the trees to see what he wants.
Aha, już. Ale serial jak najbardziej oglądam, podoba mi się. I nie mogłam <laughs> sobie odpuścić o, zagrania Darylem Dixonem. I jesteśmy jak na razie chłopcem na posługi. E, nie mogłam sobie odpuścić. A dlaczego nie mogłam sobie odpuścić? E, dlaczego miałam sobie w ogóle odpuszczać? Bo gra jest podobno straszna. Straszna w sensie, o Boże, jakie to jest debilne. O. Czy ja to muszę... A, nie muszę tego trzymać. Nie lubię czegoś takiego. Oh, seriously? O, o matka, jakie to jest toporne.
Uh, I didn't crouch down, so I might have made too much noise. Best you crouch to keep quiet.
Nie zebrało najlepszych ocen. Praktycznie na żadnym portalu <laughs> gamingowym, także um, przedstawiam wam jedną z większych porażek w tym roku. Co prawda początek roku dopiero, ale cóż, bardzo się chyba postarali. O matka. Nie lubię takiej dzikiej kamery. Tak bardzo czułej.
Z jednej strony kamera czuła, a z drugiej e, Dixon jest bardzo toporny w używaniu jego ciała. Ja przecież nie jestem jakaś straszna, chyba, nie wiem. Hello? Idziesz za mną? A nie, oczywiście jesteśmy chłopcem posyłki. De, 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 de. O. Dobra, już. A. A, pół godziny później. Biegnij! O! Leee. Możesz biec? No facet, seriously? Oh shit. O, tak. E, czy ja mam wrażenie, że są kuloodporni? O! Nie! O, <laughs> jak miło. Początek gry.
What in the hell, Dixon?
O, o, o.
Oh, Dix, no, no, man. Help me.
E?
Daryl, you okay?
<gasps>
Dad? Oh.
Yeah!
Well, we could.
Daryl, he's too busted up.
Ale to jest brzydkie.
Nothing can be done now except ease his suffering.
O nie. Nie! Nie, Daryl, muszę ci coś powiedzieć. Poczekaj. Ja... Ja... Daryl, ja cię... Daryl... Nie. Czekaj, wszystko...
Sorry,
Nie! Nie, ja... Nice. Hmm, opening na wzór serialowego. I teraz właśnie drugim Dixonem będziemy grać. O, a to jest nasz brat Merle. Jeśli ktoś nie ogląda Walking Dead, o. Ech.
Samo Walking Dead dzieje się już w sumie w środku yy, apokalipsy zombie. O Jezus. Wszystko muszę potwier- potwierdzać enterem. Tup, tup. A yy, gra ta jest osadzona właśnie na samym początku, kiedy to yy, Daryl i Merle nie natknęli się na postacie z serialu. Nie będę wam spoilować. Serial polecam.
Daryl, come here.
Serial polecam.
We gotta work up a plan.
Aha, taka, czekaj. Jejku, jak to dziwnie.
We gotta work up a plan.
Dobra! Hmm, nom, nom.
We gotta work up a plan.
Jezus, zamknij się! Wiem. O, młoteczek.
Daryl, come here.
Nie! Fuck you! O, o kurde, jaki zamach.
Daryl, come here.
A.
Come on now.
Mhm. Dlatego te zombiaki były kuloodporne.
We gotta work up a plan.
<laughs> Pogrzebałam mu w uchu.
Have you ever seen anything like that?
If you told me about it, I'd call you a liar.
Listen, there's more of them coming.
We gotta go.
And the only thing we gotta do is kill every last one of them.
Daryl, I know you're upset, but just listen.
A właśnie dlatego go lubię.
That sounds like a whole lot of them. We need to go now. Gather up as much as you can and meet me at the truck.
Let's go then.
Daryl, remember what we learned about him.
Kurde, redneck star.
Head trauma. Attack the brain. Remember, only thing we know that kills him.
Wiem!
And be quiet sneaking out the back door.
Wiem, wiem. Strzał w głowę, ewentualnie nie tylko strzał.
Don't let him see.
Uuu, Hello. Teraz. Tam, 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 polowanie. Czy ta gra naprawdę jest z tego <laughs> roku? Bo to wygląda jak Simsy dwójka. What the fuck? Dobra, ja rozumiem, że czasem nie mają wyboru. Ale żeby przed samym nosem ciała znikały? Oczywiście ta gra jak każda inna traktuje nas jako debili. Jak debili, przepraszam bardzo. A nie po polskiemu dzisiaj coś gadam.
Biatch! Ciap! Ciap! O, wejdzie tutaj skubana. Paszła! Bitch mode! Die! O, o yeah. Mm. Tam, tam. Tam, tam, tam. O, to i zwierzę w naturalnym środowisku. O! Okej, okej. E? Co to jest? Co to było? Wygląda na tułów krowy, aczkolwiek... Nie, serio, nie wiem, co to jest. Chyba świnka. Hey, you! Skubany, jaki szybki. Bierz wołowinkę! Bierz wołowinkę! <laughs> Nie widzi mnie. Wołowinka! Nie strzelę. O! Wkurzył się. Daryl, możesz? <laughs> Okej, see you then. <laughs> Przepraszam bardzo, nie jestem już taka gruba. Tak, właśnie dzięki temu ta gra zawdzięcza tak marne oceny, no ale nic dziwnego w dzisiejszych czasach. O! O, dalej już chyba nie pójdziemy. Nope. Tak, właśnie takie są możliwości tej gry. O, oni są... No niesamowite. Ja myślę, że nie ma się co tutaj też szlajać. Zbieramy paliwko. <clears throat> I będziemy stąd spadać. Oczywiście postać Daryla... Yy, nie chcę się pomylić, ale chyba w ogóle nawet nie ma miejsca. Fuck! <laughs> Wyglądasz jak Ben!
Z odcinkowego Walking Dead, które było świetne. Aczkolwiek też niezbyt piękne. Ale wiadomo, stylizacja.
All right.
Alright. That's what he said every time. Ogólnie postać Daryla w serialu jest po prostu mocarna. Chłopak biega z kuszą i w ogóle ma wszystko pod kontrolą zawsze. Podejrzewam, że tutaj tak nie będzie. Mm. Podejrzewam nawet, że... Oh yeah. Dobra. Mm. Pomyślmy teraz, jak się... O Jezu. Okej, mamy tutaj inwentarzyk nasz. Spróbujmy. Tak, więc postać Daryla jest po prostu genialna w samym serialu, bez niego to by już dawno zginęli. A ja to pewnie tutaj będę lamić. Kto by się przejmował taką grą. Biegnij! No biegnij, ziom!
Get a move on, Daryl. Hurry it up.
Yeah! <laughs> Mm. Okej. Tyle wiem. O. Tak, właśnie na tym miało polegać właśnie Survival. Wybiera się drogi, które się... Znaczy mają swoją charakteryzację, tak? I... Mhm. Możemy wybrać boczne i oczywiście ryzyko mhm, ryzyko rozwalenia samochodu i z szansą na znalezienie surowców, wszelkich zapasów, no i oczywiście paliwo. Hmm. Oczywiście to jest takie wypośrodkowanie, ładne, wypośrodkowane.
<laughs> Zaryzykować, czy... Hmm. Pojedźmy bezpiecznie. Czekaj, jak będzie mało paliwa. No to cóż, dobra. Na razie wybierzmy wypośrodkowaną opcję.
Not a damn thing. My phone ain't working either. Hey, about your dad? I don't know what to say about it.
O.
Then don't. Leave it be.
<laughs>
And we gotta tell Merle what happened.
Yeah, I suppose we do. But we ought to warn people first.
What? Go to the cops? Please. We gotta go get Merle.
Merle, he's... Well, he's just not right.
What you say to me, old man? Merle's ten times the man you are.
All right, all right. Just seems you boys turn hay into shit when you're together.
O, o, jakie to jest słodkie. Czy dotrzemy? Czy dotrzemy? Patrzcie, jak nas trzymają w napięciu, nie? <laughs> A, a tutaj taki ukryty loading. <laughs> No, przepraszam, już dojechaliśmy. Uhu. <laughs> Półtorej godziny później. <laughs> Siabada, siabada. Afternoon, time of the day. O, nie wiem. Uff, uff. Uff. Ledwo zdążyłam przeczytać notatkę. <laughs> O, i jesteśmy. O, to mi się podoba. Zarządzanko, zarządzanko. Okej. To, to, to jest fajne. Nie wiem, pewnie to jakieś paliwo możemy zostawić chyba, nie? <clears throat> Okej, no i tyle. Wybierzemy heal. Ja mam ich jeszcze uleczać? Chyba was... Aha, okej. Tutaj uleczamy. Uzdrawiamy.
No weapon. Task, stay in the car. Okej, to możemy wyczytać, wytyczać im zadania, fajnie. Dlaczego? Nie, nie! No weapon. <laughs> Aczkolwiek. A. Pff, niech ma. Find fuel, find food, um, amunicja i stay. Na pewno nie zostaniesz. O nie, ja to zapierdalam, a ty co? No, na razie paliwo. Aha, i to nam pokazuje ryzyko. Fajnie. No, chyba wszędzie jest takie samo. No, oprócz tego, żeby został. Aczkolwiek yy, trochę nie czaję, bo mamy mamy yy, paliwo, mam dziesięć kanistrów, a pokazuje nam tyle. Nie wiem, czy to jest wliczone już te dziesięć kanistrów, czy nie. No i nic, najwyżej będziemy głodować. Ale co nam da miasteczko owe i czy znajdziemy Merla? Tego dowiecie się w następnym odcinku. Jeśli będę miała cierpliwość do tej gry, <laughs> bo jak na razie jest dość topornie. No ale zobaczymy, może będę miała lepszy humor. W każdym razie dzięki za spędzone minuty. Lajkujcie i tak dalej, jak tam chcecie, czy nie chcecie. W każdym razie dzięki i do usłyszenia następnym razem w Playhouse. Tu była Johnny. Trzymajcie się, cześć.